Zakończenie tamtej debaty było po prostu wyśmienite. Sami popatrzcie na te dwie przekupy z bazaru, które na moment chcą być światowe i udają, że robią coś spontanicznie, a na kilometr pachnie to ustawką z Borysem Budką z PO i nagle wszyscy zaczynają się mówić po angielsku, a potem się kłócić o to, czy wypada mówić po angielsku. Była to debata wybitna.
Brukselska polityka rozgrywa się w kuluarach.
To prawda, tyle że tam królują języki obce, zwłaszcza angielski.
At the end of this debate, you can say your goodbye message in English.
We give you a chance to impress your voters. Anybody?
Yes, of course. We would like to ask you for votes. Of course, European Union is our common responsibility. So please vote, please go to these elections. They are very, very important, and we can win as we did in October, as we did.
To by miało być tylko krótkie pożegnanie, no ale rozumiem, że całe przesłanie, że Unia jest
Każdy z Państwa
Czy dużo będzie tych popisów w języku angielskim, czy jesteśmy w Polsce?
bardzo ważna. Przetłumaczmy i Jesteśmy w Polsce, ale nie wiem,
Tak?
Unii Europejskiej?
czy pan wie, w Brukseli są dwa języki obowiązujące, język angielski i francuski.
A polski
Jak
Już
można olać.
dostanie się pan do parlamentu, to będzie musiał pan mieć na to wpływ, dyskutując w kuluarach.
Pani redaktor, ja muszę powiedzieć,
Ale wystarczy tylko powiedzieć goodbye.
więc ja też się zgłoszę, jeżeli państwo pozwolicie.
To chodziło tylko o zwykłe goodbye.
Nie, szanowni państwo, ja tylko muszę sprostować, bo pani redaktor mówiła, że są dwa języki obowiązujące.
Tak.
Wszystkie języki narodowe mają takie same prawa.